Hanna Bakuła jest po operacji. Pokazała zdjęcie z dziwną opaską na twarzy. Znana malarka Hanna Bakuła właśnie przekazała, że dwa tygodnie temu przeszła operację. Zapewniła, że czuje się dobrze, ale jednocześnie pokazała zdjęcie, na którym pozuje z dość zaskakującą opaską na oku. Hanna Bakuła jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych, gdzie zamieszcza kadry ze swojego życia prywatnego, ale także pokazuje swoje nowe obrazy. Tym razem jednak przekazała informacje dotyczące swojego stanu zdrowia. Hanna Bakuła przeszła operację. Musi chronić oczy. Hanna Bakuła ze swoimi fanami dzieli się najróżniejszymi przemyśleniami i zdjęciami. Nie ukrywa również, gdy z jej zdrowiem dzieją się niepokojące rzeczy. W kwietniu ubiegłego roku malarka przekazała, że ma za sobą operację kolana. To moje prawe kolano po operacji z implantem. Zwlekałam trzy lata. Nie wiem dlaczego. Wreszcie wyszłam po udanej operacji w szpitalu praskim po cud remoncie. To ważne, bo z najgorszego stał się najlepszym w Warszawie. Chodzę z balkonikiem po domu. Piszę i maluję w łóżku. Jeszcze dziś pokażę co. Bardzo brakowało mi słońca i powietrza, napisała wówczas na swoim profilu. Teraz Hanna Bakuła ujawniła, że dwa tygodnie temu poddała się operacji usunięcia zaćmy. Jak zapewnia, czuje się znakomicie. Jednak pokazała zdjęcie, na którym jedno oko ma przysłonięte piracką opaską. Jestem po operacji zaćmy już dwa tygodnie. Wszystko super. Widzę, aż za dużo. Tę ochronę przed światłem dostałam od państwa Mleczków, ale noszę tylko na wyjątkowe okazje. Nadal nie wolno mi się schylać, nosić nic ciężkiego i chodzić na basen. Jeszcze miesiąc, to najgorsze, ale maluję, tyle że widzę dużo jaśniejsze kolory, wyjaśniła Hanna Bakuła na Instagramie.